Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną ekipa Hołoty zza płota. Boże.
Siemanko.
Siema.
Witam.
Witam serdecznie.
Siema, siema chłopaki. No, dzisiaj zadanie bojowe mam, mianowicie jadę do skupu u Mirka. Panowie, ktoś jedzie ze mną do skupu? Czy nikt nic nie sprzedaje?
Nie ma czasu.
Wszyscy w polu?
Nie, na razie nic nie sprzedało. Nie ma jeszcze takiej za bardzo ceny, także.
No my musimy sprzedać, bo poczyniliśmy zakupy trochę tych, trochę jak to się nazywa, ziarna, trochę paliwa, trochę tego, badania gleby i tak dalej. No i wyszło to, że jesteśmy na tak zwanym trochę deficycie gotówki, więc musimy sprzedać pierwsze jakieś plony. Ze mną jedzie 8 ton owsa, które wypompowałem z silosu. I to będzie jako pierwsze do sprzedania, także no niestety tak to jest, jak się bierze drogie dzierżawy, a się ma mało pieniędzy. No ale to co poradzić. <laughs> No a u was panowie jak sytuacja ekonomiczna?
<clears throat>
Stabilnie. U nas, u mnie z Kamilem stabilnie jest.
Stabilnie, czyli macie pieniądze.
U mnie tak samo z tym, jest stabilnie bardzo, no.
Mamy.
Oczywiście, że tak.
Dobra, czekaj, ja to przejadę dobrze. Dobra.
Na razie nie trzeba nic na siłę sprzedawać, także jest dobrze, no.
No ja niestety, no trochę byśmy popłynęli z majstrem, jakbyśmy
Ale odda to dzierżawa tam.
jakbyśmy teraz nie sprzedali, ale no mamy nadzieję, że jakoś nam się uda utrzymać do następnych żniw, no bo następne żniwa rzepaku już będą srogie z 3-hektarowym polem. No, będzie panowie się działo, będzie się działo. A i przypominam, że u mnie najlepsze ceny za hektar tego koszenia, a nie to co u Apopa.
Tak, tak.
Dobrze, że go nie ma, to nie będzie mi tu gadał, że on ma lepiej, bo on ma lepszą maszynę. O rany boskie.
Tu jest dobry sprzęt, niemiecki, zachodni.
Tak, to pewnie.
Aj tam, aj tam, nieważne.
Klasiur porządny.
Nieważny jest ten klasiur. Czekajcie, bo ja jadę do skupu u Mirka i nie mam pojęcia, jaka to jest. Gdzie jest ten skup u Mirka? Chyba to. Jest tu jakiś skup. A, są jakieś big bagi. Big bagi, Boże, silosy. Więc chyba tutaj. Dobra, tylko teraz tak. Gdzie on tu ma ten skup? Czyżby tu miał kibrować?
Oj, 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 oj. Robię wyczajkę, bo pierwszy raz, a dobra, jest i no to będzie coś, bo kurde, nie na tą stronę sobie, ale już to będzie. To sobie zamietą. No i pierwsze wpływy. 6000, panowie, 700 plus 111 oceny środowiskowej. Także no prawie 7000 zarobione. No to nie jest tak tragicznie.
No to ładnie, ładnie.
Nie jest tak tragicznie, ale też nie jest dobrze, bo powiem wam, że no mało tych pieniążków, mało. Na takie potrzeby jakie są, to ale dobra, ale może coś się uda jeszcze zarobić.
No.
No, także tak to wygląda aktualnie. Wracam na farmę, majstr poszedł się zdrzemnąć pod brzuskę, także go przez chwilę jeszcze nie będzie. A ja co? Chyba bierę siewnik i lecę na kolejne pola. Panowie, a wam nie trzeba co pomóc, bo jakby co, to my mamy pełen zakres usług w swojej ofercie.
Nie, nie, tu wszystko w porządku.
Nie, nie trzeba. Ja się tam powałuję, bo to tylko jedno pole, więc na spokojnie.
A to. A jak tam zwierzęta u was, panowie?
Ja mogę.
A dobrze żyją.
Tak?
A Popo nie kupił żadnych świniów.
Nie kupiła Popo?
U nas krówki produkują.
No właśnie, ile wy macie tych krów tam?
Mamy dwie jałówki, jedną już dorosłą krówkę i malutkiego cielaczka.
To coś ich jest, byka żadnego.
Więc no. Nie, bez byka na razie.
A, no to wynajmowany.
Tak.
<laughs>
Przyjeżdża na usługę.
Wjeżdża na usługę, no dobra. Rozumiem, no ale to już 4 krowy za chwilę będą, no to już jest jakaś produkcja, już jakaś będzie, nie?
Ładnie. To niedługo jakieś pieniążki może pierwsze zaczną wpadać przez nasze krówki.
A no, przydałoby się coś ich zarobić na tych krowach.
No dokładnie.
A to mleko to dobre macie?
Jasne.
A nie skwaśniałe?
Ja... Właśnie.
Nie, nie, nie.
A pasza naturalna albo jakoś taka zmodyfikowana?
Ja.
Trawa żerą, trawa żerą.
Trawa.
Naturalne mleko
Naturalne.
A, na trawie
najlepsze we wsi.
A
najlepsze. Ej, ja sobie muszę przyjechać po parę butów, flaszek.
Naturalne.
Ja sobie
Mleko
Jasne.
przyjadę jeden dzień.
najlepsze we wsi, lepszego nie wydobędziesz.
To zadzwońcie, zamówcie i przywieziemy.
A wiele by za flaszka?
3 złote za liter.
ilo? Tylko tyle.
Ja to bieram.
No.
Dobra.
Jak trową futrowane, to
No jasne, to trawą.
ani nie ma za bardzo wydatków, to idzie w takiej niskiej cenie dawać, no.
No w sumie tak.
A to po sąsiedzku to tym bardziej, potem do miasta jadą, to cena 50% w górę, nie, bo to ze wsi, naturalne wszystko.
A gdzie ze wsi to chłopie po 20 zł chcą za litrę.
No. No to właśnie, no. To jeszcze więcej.
No, a to głupie ludzie kupują ze wsi. <laughs>
<laughs>
Dobra, jadę tu na 144 polu, ktoś tu ładnie robi. To se zostawię Ursusa na wolnych, niech se chodzi, może nikt nie ukradnie. Kto tu jeździ? O proszę. Pałowanie się odbywa. Wiecie. Ale coś macie dziury w siewniku, wam nie dosiewa. Tu nie dosiął, tu nie dosiął.
Albo dziury w siewniku, albo kierowca kijowy.
A to co, Jerzyk ten pewnie wziął.
Tak, tak. No ja to się.
Haha, no to dlatego. I nie.
Nie chciałem się poprawiać mijaków pługiem, dlatego tak zostało.
A, no widzisz. Ale ładnie, no zwałowane będzie, no to będzie elegancko.
Urośnie pięknie.
Tak, dobra. Trzeba się brać za robotę, bo nie ma co się ino dziwiać, jak kto robi. Trzeba się samemu wziąć za robotę. Nic mnie tam nie sztuknie, nic. Dobra. Dobra, trzeba jeszcze tak. Siewniczek zapinamy. Powrotem. A, siewniczek jest z tyłu farmy. Ale to zaraz jadę. I wezmę. I co? I lecę na następne pole. Tam już jest po wapnie, jest przeorane. A to nie, to kurde, mol trzeba skultywować. To wezmę teraz tego, skultywuję. Bo my nie mamy uprawowo-siewnego, to u nas trzeba jeszcze akcję kultywator dziabnąć, ale to szybko myślę pójdzie kultywowanie pola, więc elegancko.
Siema.
A, majstru wrócił z kibla. Hehe.
Jakiego kibla, człowiek?
Ze sklepu.
Ja w Biedronce po kajzerkę byłem.
A to myślałem, że śpisz pod tym, pod brzozą. Słuchaj, majstru, ja biorę ten, brony i ten, i lecę na to pole, co my teraz orali.
Jak ja już tu sieję.
Jak tam siejesz? Gdzie ty siejesz?
Sieje, chłopie.
Jak siejesz?
No świątko w Biedronce był, po kajzerkę i na pole zaro.
Szybki hop.
To jak ja z bronami wyjeżdżam.
On po orce już leci.
O. Na porce lecę, człowieku. Nie zapycha się.
Co ty gadasz?
Jak tu same piochy są, to co ty myślisz?
Aha, no to dobra, to zostawiam te brony. No myślałem, że będziemy bronować. No ale jak nie będziemy bronować, no to biorę się, przepinam na siewnik taki. Ty, a tam nie trzeba zbronować tego drugiego pola? Majstru?
No możesz jechać, jo, możesz jechać.
No to czekaj, to z powrotem zapnę. Boże, święty, no trzeba odpinać i zapinać.
Zawsze coś do bronowania.
Dobra, majstru, sprzedałem ten. Sprzedałem ziarno, 6800 wyszło. Za ten owies, ale nie sprzedałem całych 9 ton, bo tylko 8200 mi na przyczepę wchodzi.
No i dobra. O Jezu, o Jezu.
Dobra, lecę.
A wy planujecie mieć jakieś zwierzęta na farmie, albo nie?
Cyk. My nie.
A, wy nie, wy no w pola.
My mamy farmę generalnie skupioną na po pierwsze polach, a po drugie na przetwórstwie,
Ja. Aha. Takie rzeczy.
także będziemy jechać w inne gałęzie. No póki co na razie musimy się odkuć z pieniążkiem, a jak się odkujemy z pieniążkiem, no to wtedy już zaczniemy na grubo inwestować w pewne rzeczy.
No i dobre.
Także nas prędzej spotkacie na polu niż gdzieś w oborze. A poza tym komu by się chciało z tymi krowami wiecznie użerać?
<laughs>
Ja bym w świnie poszedł.
Nie, ja bym nie poszedł w ogóle w żadne zwierzęta.
A u nas to w miarę git, bo wszystko.
Postawcie se kurnik, taki żeby stał po prostu. Troszkę pszenicy zawsze tam kurom trzeba sypnąć, no i jajka się robią same.
W sumie kurnik tak, kurnik bym mógł kurnik taki.
No. Kurnik jest fajny, bo tam nie musisz mocka nic zrobić. No słoma im od czasu do czasu tam wymienić ewentualnie. Troszkę pszeniczki nasypać, a to idzie i nawet potem z silosa po żniwach odsypać trochę i elegancko.
W sumie, jak i tak będziemy mieć zboża. Majstru, nie głupi pomysł.
No to właśnie, czy tam jęczmień, czy pszenica, ja jeden pierun z tym dosz.
Nie głupi pomysł, majstru, trzeba będzie wprowadzić.
Ja tu już patrzę i no jaki nowy klas tukaniec tutaj do tego komu.
Kamil?
<laughs>
Słucham cię, Dawid.
A, bo oni zainwestowali w tego Claasa.
Jak ci się nudzi,
A co,
jak ci się nudzi, to weź
wystawili już przed garaż, żeby każdy upatrywał?
rozrzutnik i nawozy rozrzuć tu, gdzie wałuję.
Nie.
To trzeba?
Ja rozrzuć tam nawozy roz.
No ja.
To oni kredyt chyba wzięli pod tego klasa, ja?
A.
I tak ci się nudzi, to weź to.
Nie.
Nie.
Jasne.
Oni tylko dopłacili do niego.
Aha.
Z budżetu początkowego.
Państwo.
Aha, aha. Aha.
Bo tu jest przeorane. Moje pole, ja? Należy do ciebie, dobra.
No my sobie pójdziemy w jakiego bizona, jakiego innego, większego. Supera.
Ło chłop. Czekaj, bo mi bronuje 16 na godzinę.
To se zmień tam kaj te biegi, a nie?
No zmieniłem se na polowe. 11 leci. Trochę szybko, ale sam mówię, że to piaski. To co ma lecieć wolno?
Bo z bronami to powinno się tak dodupcać dobrze.
No właśnie. To dlatego 11 na godzinę to myślę, że jest optymalna prędkość. A i na szczęście z bronami tymi widłowymi, znaczy się widłowymi, czy tam z tymi, no z tymi zębami takimi, no.
I tłowy.
Jak to nazwać inaczej? <laughs> Brony widłowe i ciul. To ja se mogę jeździć naokoło, bo o Jezus, nie mogę sobie jeździć naokoło, muszę podnosić. <laughs> Bo się nie nawrócę tym Ursusem. Dobra, ale nie ma problemu, chlas wjeżdża w pole i dzida. No, Ursusik idzie jak złoto.
O Jezu, a wgrał ktoś już takie trochę inne ciągniki, na przykład? Takie trochę nowsze?
Jakie trochę?
Patrz, ile kosztują. O, ale my to chyba co? Idziemy w jakie? Nie no, 16, 14 to nie. Chociaż. Co o tym sądzisz? Co o tym sądzisz?
Żeby co, 16-14?
Co? No ale to później, to trzeba najpierw maszyny rozwinąć inne.
Najpierw to ja bym, majstro, rozwinął jakąkolwiek produkcję i ją
A jaką?
na początek olej rzepakowy.
Ojej. Czekaj, długo robi strasznie.
No to nie wiem, co chcesz. Mąkę z pszenicy?
No to już bardzo, to prędzej, prędzej takie rzeczy, prędzej.
No to jakąś taką produkcję można by było zrobić. Tylko bazujmy na tym, co mamy w silosach, nie?
No, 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 poczekaj. Olej rzepakowy. O kurwa. Przepraszam, kurczę, blaszka.
<laughs> No, co z olejem rzepakowym?
3300.
No to właśnie.
No ale to wiesz. To teraz jest chyba w ogóle na tym, na jakiejś, jak się na to mówiło? Bo to jest na zapotrzebowaniu.
O, widzisz. No to właśnie, majstru. To pomyśl sobie, jakbyśmy skosili cały rzepak, to pomyśl sobie, ile by tego rzepaku, ile by tego oleju wjechało i jakie byśmy mieli zarobki, nie?
No jo, ale to trzeba hektary mieć.
Ale no to masz teraz już 5 hektarów z rzepakiem.
Te pole ma 2 hektary?
No, te dwa pola mają 2 hektary.
No to jest też wszystko rzepak.
Kurde, ale biznesmeny.
No wszystko w rzepak.
No to... No nie.
Ja już se potracił, nie, w tych waszych biznesach.
Kto?
No bo to chłopie, to trzeba mieć łeb jak sklep.
To trzeba mieć łeb, no ja tu prosty, prosty człowiek, traktor, pole, maszynka.
No właśnie. Krowa, mleko i tak dalej, nie?
Nie, nie, świnia, świnia, ja mam świnię.
Nie, no jak na syr zrobisz.
Jeszcze nie mam, ale jedną świnię. Świnie, mięso, pasztecik, o. O. To jakiś boczuś, jakiś boczuś.
O, ja wiem do kogo. Ja wiem, do kogo będę po kaszankę jeździł.
No, zapraszamy serdecznie.
A, chłop. Chłopie, elegancko, kiszka dobro jest.
Herzlich willkommen.
Ja.
Zawsze otwarte, całodobowo, oporowo. Co chcą, to mają.
Całodobowo wszyscy, tak, jo.
Drzwi otwarte, wrota też, jechać, brać wszystko, co się chce. Wędzone będą nawet, kurde, o, takie
A biało kiełbaska też będzie?
Szyneczki. A, też się zrobi, oczywiście.
O, biało kiełbaska.
Jak się zamówi, to i się zrobi. Nie ma problemu.
Biało kiełbaska i żurek. Oj, oj, oj.
O!
Panie, to ty na mnie spojrzałeś.
Takiego żuru dawno my nie jedli.
A właśnie ja niedawno, dawno nie jadłem żuru, chyba co jutro
Jaki my tu zrobimy? No ostatnio tak coś tak podobnego to ogórkową jadłem. Ona jest tak troszeczkę może podobna do żuru, bo tak też dużo składników ma. Też taki trochę krem.
No wiem, wiem.
Nie tylko woda, ale tako dobro była. Ale no, żuru też jak dawno nie jadł.
To
Jakiś...
ja wczoraj placki ziemniaczane z sosem z mięsa i tego, i pieczareczek, taki, ale można powiedzieć tylko, że sos pieczarkowo ten kurczaczkowy, ale elegancko, na słodkiej śmietance sosik, także kur.
Ła! No to takie po węgiersku można powiedzieć. Coś takiego. No, no, no.
No co elegancko.
Nie ma bidy w tym kraju. Jak takie se pyszności jedzą.
No pewnie.
Dobra. I no mi dejcie tak, tu hop. I tu wjeżdżamy znowu w pole. O. Majstru, wziąłbyś te drugie brony zapiął? Czy jeszcze siejesz?
Szeje.
Boże. To jeszcze ja zrobię tak, że jeszcze dokończę to bronowanie i wtedy przyjadę ci pomóc z tym sianiem, nie?
Towarzyszyć.
Bo towarzysz. No bo wiesz, no bo trzeba sobie pomagać, nie? Dobra. No to co? Ja będę kończył to bronowanie na tym polu. I zarówno będę kończył odcinek, więc jeżeli odcineczek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Nara.
A.
Na razie.